Witam. Dzisiaj kilka słów na temat takiego warzywa jak chrzan. Jest to bardzo silna roślina, która urośnie praktycznie na każdej glebie, a możemy go użyć no właściwie przede wszystkim do, jako dodatek, jako przyprawa do kiszonych ogórków. I wykorzystuje się do tego albo liście, albo łodygi liściowe, albo najczęściej właśnie korzeń. Korzeń chrzanu, który jest znany ze swojego bardzo intensywnego, ostrego smaku i aromatu. Jeśli chodzi o uprawę takiej rośliny, to jest ona bardzo prosta. Właściwie nawet odważę się zaryzykować takie określenie, że jest to zdecydowanie najłatwiejsze warzywo w uprawie, jakie możemy spotkać w Polsce. Wystarczy posadzić korzeń i reszta już stanie się sama. Nie trzeba go ani podlewać, ani przycinać, ani nawozić, ani pryskać, ani nawet za bardzo nie trzeba go odchwaszczać, bo rośnie sam, właściwie bez naszej ingerencji. Jedyne co warto wiedzieć, że jest to roślina dość ekspansywna i trudna do usunięcia. Dlatego trzeba się liczyć z tym, że jeśli posadzimy sobie chrzan, to on będzie rósł, no można powiedzieć, na wieki wieków, przynajmniej na wiele, wiele lat. I co jeszcze mogę powiedzieć? Jeśli chodzi o rozmnażanie, wystarczy nam tak naprawdę kawałek korzenia. Tu widzicie, akurat się trochę rozsadziło młodych roślin. Wystarczy chociaż kawałek korzenia odkopać, albo nawet e, jeśli macie dostęp na przykład na targu, żeby kupić świeży korzeń chrzanu, taki świeży korzeń posadzić do ziemi i on spokojnie powinien odbić i po kilku latach będzie wyglądał tak jak tutaj ten. Bardzo dobrze się krzewi i łatwo jest go rozmnożyć. Nawet jest bardzo odporny na zaoranie. Nawet spotkałem się z sytuacją, kiedy taki chrzan był zaorany ciągnikiem z pługiem na głębokość trzydziestu centymetrów i po prostu w kolejnego roku bez problemu odbił <laughs> spod ziemi. Także to, żeby się go pozbyć, trzeba po prostu wykopać cały system korzeniowy. Podsumowując, zachęcam do uprawy chrzanu, szczególnie osoby początkujące, które nie mają zbytniego doświadczenia w uprawie warzyw. Także polecam osobom, które kiszą ogórki, bo jest to dobry dodatek. Warto go mieć w ogrodzie. Do zobaczenia.